Mieliśmy wyjechać do taty, więc mama spakowała wszystkie nasze graty. Ojciec wyjechał z 5 lat wcześniej wykreować nam ścieżkę i tak trafił do Holandii w celach pracy. Z Polski nie pamiętam wiele, mały pokój, obdrapane mury, siniaki na ciele. Rodzice chcieli lepszą przyszłość, dlatego koniec końców zdecydowali wyjechać za chlebem. Nowy kraj, inny język, nawet nie miałem do kogo otworzyć gęby, dlatego pisałem teksty, bo chciałem być w czymś najlepszy. Na teście wciąż same błędy, więc korki nawet w weekendy. Kilka lat mija, język perfekt, w końcu mam kilku kumpli, za których już pójdę wszędzie. Choć coraz częściej słyszę rodziców za ściany, krzyczą nieładne słowa, czyżby się nie kochali? Ja chcę się bawić, zakładam słuchawki i lecę, tato pod choinkę kupił deskorolkę w necie. Chociaż jest jesień, ja wychodzę, nie chcę już tego słuchać, wolę przeczekać na dworze. Wolę stać na mrozie niż widzieć, jak mama cierpi. Chciałbym im jakoś pomóc, a nie czuć się niepotrzebny. Wiem, to dorosłe sprawy, ale przysparzają stres mi. I znowu gdzieś się szwendam, zamiast usiąść do swych lekcji.
Yankı içimde boşluk dolar mı? Bir gül içimde bir gün solar mı?
Mieliśmy wyjechać na wakacje, jak co roku po prostu odwiedzić babcię. Mama już częściej zaczęła zakładać maskę, tato jak zwykle w pracy gdzieś pojechał w delegację. Mama mówiła coś o szansie, że mam jej w tym zaufać i że tam też będzie fajnie. Mówię, mamo, przecież wiem, znowu z kuzynami pójdę wspólnie na tą wielką zjeżdżalnię. Lubię być w Polsce, odwiedzać wujka i ciotkę, mają wielki dom nad jeziorkiem. Ciekawe co u taty, szkoda, że go nie ma z nami, poszedłby z nami na ryby, pewnie co doradził. Koniec wakacji, więc dlaczego nie wracamy? Mama mówi nie bądź zły, ale zmieniły się plany. Zostajemy tutaj w Polsce, mama pójdzie gdzieś do pracy, nie ma mowy, chcę do kumpli i do taty. Pójdziesz do szkoły, synu, zobaczysz, będzie fajnie. Masz tu swoich kuzynów, mama ma babcię. Będzie nam łatwiej, tylko daj temu szansę. Przecież dopiero co zaakceptowałem Holandię. I znowu zmiany? Mam tego dosyć, czemu czuję się niechciany? Czemu dla ciebie bez różnicy to, czy będziemy rodziną wciąż, czy będę skazany na dorastanie bez taty?
Yankı içimde boşluk dolar mı?
Bir gül içimde bir gün solar mı? Yankı içimde boşluk dolar mı? Bir gül içimde bir gün solar mı?